Cześć, witam Was na warsztatach w ramach festiwalu C-Change, czyli kultura i sztuka w walce ze zmianami klimatu. Nasz warsztat jest klimatyczny, nosi tytuł Podwiń rękawy i zawiń resztki. Chcę Wam dzisiaj pokazać odsłonę gryczaną wrapów, bardzo prostą. Ja odkąd odkryłam ten sposób robienia wrapów, bardzo często go stosuję i daję do nich różne wypełnienie. Więc co nam jest potrzebne? Kasza biała, niepalona, gryczana, którą zalewamy wodą i zostawiamy na noc. Możemy też zostawić trochę na dłużej niż 24 godziny. Ona wtedy puści takie małe, takie kiełki, zacznie kiełkować, nawet zacznie fermentować, też jest wtedy ok. Ta już jest taka właśnie lekko kiełkuje, więc się jak najbardziej nadaje. Więc zalewam wodą tylko do poziomu kaszy i zostawiam. A później co z nią robię, zaraz Wam powiem. Tutaj już sobie dolałam wody, więc oryginalnie tej wody było mniej. Moja asystentka dzisiaj, Ania, pokaże Wam, jak zrobić wypełnienie do tych wrapów. Ja sobie pomyślałam, że zrobimy wypełnienie takie polskie, bo wiecie, no kasza gryczana u nas na polskich stołach jest lubiana razem z jakimś gulaszem, a my zrobimy do niej wypełnienie takie też w polskim stylu z młodej kapusty i ziemniaków. Czyli tak, Ania najpierw nam zszatkuje pora, może nawet nie całego, tylko pół, albo tylko tę białą część, tak.
Białą część.
Potem zszatkuje Ania nam do tego kapustę, będziemy sobie to podsmażać razem i do tego użyjemy ziemniaków. Ziemniaki obierzemy, zetrzymy na tarce i wszystko razem to udusimy na patelni jako wypełnienie naszego wrapa. A ja pokażę Wam, co dalej z tą kaszą. Więc kasza biała z wodą, to są tylko te dwa składniki, które tu są na ten moment. Dosypujemy soli, ponieważ soli wcześniej nie było. I po prostu tę kaszę blendujemy najzwyklejszym blenderem. Zobaczcie, co się wtedy stanie. Może to mieć konsystencję różną. Może mieć taką, jak robicie ciasto na naleśniki, czyli taką bardziej taką gęstą. Zbyt gęsta nie będzie dobra, bo naleśniki i te wrapy wyjdą zbyt grube. Ja zrobiłam taką rozrzedzoną wersję, też jest ok. Też jest ok. Pokażę Wam później, jak to wysmażyć.
Tak, ziemniak w środku. No i teraz po prostu pozostaje nam mieszać, pozostaje nam sprawdzać, czy to już wszystko doszło. Ja słuchajcie, od siebie dorzucę czarnuszki. Lubię czarnuszkę, czarnuszka z kapustą bardzo fajnie idą w parze. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda też. Więc trochę czarnuszki. O! Smażymy nasze wrapy gryczane, czyli to, co zmieszałam, woda zblendowana z kaszą namoczoną. Dodaję trochę oliwy, żeby się ładnie nam wysmażyły, dosłownie łyżkę. Przed nalaniem zmieszajcie sobie, bo jak stoi chwilę, to kasza opada na dno i ta woda wychodzi na górę, żeby to było równe. I teraz zobaczcie. Tu mocno już jest nagrzana. O. Wiemy, że ten wrap jest gotowy, jak zaczyna odchodzić od ścianek, jak zaczyna odstawać od boków patelni, to jest wtedy gotowy, żeby go przewrócić. Jeszcze chwilę. Widać też tutaj, jak się zmienia struktura tego wrapa na górze, jak z płynnej robi się stały. Zobaczcie tutaj, jeszcze można poprzewracać, żeby się równo upiekł po każdej stronie. No i zobaczcie, że jak on już związał z jednej i z drugiej strony, to teraz można go też, jakby się ktoś pokusił o przerzucenie, to da radę. On już teraz jest właśnie w takiej formie naleśnika, wrapa.